Witajcie, tutaj Gosia Twardo ze slowlifeblog.pl. Jakiś czas temu obiecałam Wam nagranie dotyczące tego, jak odgracić własną przestrzeń zewnętrzną za pomocą metody Marie Kondo. Tych metod na odgracanie jest dużo więcej i myślę, że warto byłoby o nich porozmawiać. Żeby nagranie nie było zbyt długie, to postanowiłam podzielić je na dwie części i dzisiaj opowiem o 5 najciekawszych metodach, z jakimi spotkałam się, dotyczącymi odgracania, a całe kolejne nagranie poświęcę na metodę Marie Kondo. Zapraszam. Na początek chciałabym doprecyzować, że jeżeli mówię, że coś wyrzucamy, czegoś pozbywamy się, to mam na myśli takie odpowiedzialne pozbywanie się, czyli daną rzecz przekazujemy najlepiej organizacji charytatywnej albo osobie z rodziny lub komuś znajomemu, ale takiej osobie, która na pewno z danej rzeczy skorzysta, żeby to nie był taki prezent niechciany na siłę. Po drugie, daną rzecz możemy sprzedać. Jeżeli danej rzeczy nie możemy ani sprzedać, ani komuś podarować, to oddajemy do recyklingu. No a jeżeli nie nadaje się już do niczego innego, no to wyrzucamy po prostu do śmieci. Pierwsza metoda, o której chciałabym opowiedzieć, to jest metoda, która się nazywa Packing Party. Została ona wymyślona przez twórców bloga The Minimalists, Joshua Fieldsa Milburna i Ryana Nicodemusa. Polega ona na tym, że wszystko to, co posiadamy, pakujemy w kartony. Te kartony opisujemy, żeby mniej więcej wiedzieć, co gdzie jest i przez miesiąc wyciągamy tylko te rzeczy, które są nam rzeczywiście potrzebne, tylko to, z czego korzystamy. Po miesiącu wszystko wyrzucamy. To jest taka metoda dosyć radykalna, ale myślę, że fajnie sprawdzi się w przypadku osób, które i tak się przeprowadzają. Że to jest taki ciekawy sposób na takie nowe otwarcie. Ja bym tylko tę metodę zmodyfikowała o czas, po którym pozbywamy się rzeczy. My żyjemy w kraju, gdzie są pory roku i myślę, że warto byłoby wydłużyć ten czas po to, żeby mieć możliwość rozpakowania ubrań i sprzętu sezonowego sportowego. Druga metoda, o której chciałabym opowiedzieć, to jest metoda Minimalism Game, również wymyślona przez tych samych autorów. I tutaj w tym przypadku również bawimy się przez miesiąc. Polega to na tym, że pierwszego dnia wyrzucamy jedną rzecz, drugiego dwie, trzeciego trzy, 15 15, a 30 31. No i bawiąc się w ten sposób przez miesiąc wyrzucamy 496 rzeczy. To jest metoda ilościowa. No i z jednej strony będą osoby, które nie mają aż prawie 500 rzeczy, których chcą się pozbyć. No więc myślę, że to nie o to chodzi, żeby na siłę wyrzucać rzeczy, które są nam potrzebne, że możemy przerwać w dowolnym momencie. A z drugiej strony będą osoby, dla których wyrzucenie 500 rzeczy to jest nic i będą miały potrzebę wyrzucić więcej.
Myślę, że nie ma co się skupiać na ilości. Ta metoda jest ciekawa z tego względu, że ona uczy nas takiego systematycznego pozbywania się rzeczy, których nie potrzebujemy. I to w tej metodzie jest najciekawsze. Kolejna metoda, o której chciałabym opowiedzieć, to jest zasada 20 na 20. Ona doskonale sprawdzi się w przypadku tak zwanych przydasiów. Przydasie to jest bardzo trudna kategoria do odgracenia i kategoria pułapka. Tak naprawdę, ponieważ jest bardzo wiele rzeczy, których powinniśmy się pozbyć, ale nie umiemy tego zrobić, bo wydaje nam się, że się nam jeszcze przydadzą. No i słowo wydaje nam się jest tutaj słowem klucz, bo tak naprawdę jeżeli te rzeczy przez miesiące albo i lata leżały spakowane w kartonach gdzieś na strychu albo w piwnicy i do tej pory z nich nie skorzystaliśmy, to z całą pewnością ich już nie wykorzystamy. No więc ta zasada mówi o tym, że jeżeli danego przydasia, którego nie umiemy wyrzucić, a który, jeżeli okazałoby się, że jest nam potrzebny, a którego możemy odzyskać w czasie krótszym niż 20 minut i za cenę niższą niż 20 dolarów, to spokojnie możemy tej rzeczy się pozbyć. W przeliczeniu na nasze 20 dolarów to jest tak około 70-80 złotych. Na swoim przykładzie mogę powiedzieć, <clears throat> że wyrzuciłam bardzo dużo rzeczy i jeszcze mi się nie zdarzyło, żebym żałowała, że wyrzuciłam coś, co później okazało się potrzebne. Wręcz przeciwnie. To jest tak, że jak się czegoś pozbywamy, to od razu zapominamy, że w ogóle coś takiego mieliśmy. Czwarta metoda, o której chciałabym opowiedzieć, to jest metoda wieszaków. Ona doskonale sprawdzi się w przypadku ubrań. Polega to na tym, że wszystkie ubrania, które wiszą w szafie, wieszamy wieszakami w jedną stronę. Później jak z czegoś korzystamy i odwieszamy daną rzecz do szafy, to wieszamy ją wieszakiem w drugą stronę. Jeżeli chodzi o rzeczy, które są poukładane w szafach, to te po skorzystaniu odkładamy w trochę inne miejsce albo składamy trochę inaczej. Generalnie chodzi o to, żeby po pewnym czasie zobaczyć, co lubimy i co nosimy, a co tak naprawdę robi nam tylko tłum w szafie. No i po pewnym czasie tłumu pozbywamy się. Piąta metoda, o której chciałabym opowiedzieć, to jest metoda taka, że sprzątając na bieżąco wyrzucamy rzeczy, które są nam już niepotrzebne. Ona bardzo dobrze sprawdzi się w przypadku, jeżeli już przynajmniej częściowo mamy odgracone mieszkanie. Ja sama bardzo chętnie z tej metody korzystam. Nasze mieszkanie odgraciłam dość kompleksowo metodą Marie Kondo już jakiś czas temu. No i teraz jak natrafiam na przedmiot, który uznaję, że już nam nie służy, a którego nie umiałam się pozbyć wtedy, no to go po prostu wyrzucam. Odgracenie swojej przestrzeni zewnętrznej to proces. Jednorazowe pozbycie się wszystkich niepotrzebnych rzeczy jest bardzo trudne. Większość ludzi z natury w mniejszym lub większym stopniu jest zbieraczami.
Mówię tutaj również na swoim przykładzie. Przez lata sporo mi się tego nazbierało. Otoczenie zewnętrzne warunkuje nas do czegoś zupełnie przeciwnego. Mamy wpajane, że zdobywanie przedmiotów jest dobre. Wiąże się z prestiżem, wysokim statusem społecznym, dlatego pozbywanie się rzeczy może nam się wydawać nielogiczne i wręcz zagrażające naszemu bezpieczeństwu. Ale tak nie jest. Z całą pewnością możemy prowadzić ciekawe życie w bardziej uporządkowanej przestrzeni. Pozwoli nam to skupić uwagę na tym, co dla nas jest ważne. Na dzisiaj to tyle. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za Twój cenny, poświęcony mi czas. Jeżeli to nagranie wydało Ci się wartościowe, to podziel się nim ze znajomymi, daj lajka, napisz komentarz i zasubskrybuj kanał, aby mieć informacje o nowych filmach. Dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia.